Uważam, jak ktoś by się zapytał, panie prezesie, jak pan ocenia naszą piłkę? On powiedział, ja uważam, że polska piłka jest między 15 a 30 miejscem na świecie.
Pamięta pan jeszcze ten, jak to pan opisywał, dyskomfort z powodu tego, że Rosja najechała inny kraj, a trzeba jechać na losowanie grup mundialowych?
Oczywiście, że dyskomfort jest. Cały czas jestem zaniepokojony tym, co się dzieje w świecie dzisiejszym, bo oprócz tego, że robimy sport i myślimy o sporcie, jest zawodnictwo sportowe, jest wiele rzeczy, które człowiekowi się może podobać, nie podobać. W Europie, na świecie, brak jakiejkolwiek tolerancji, prawda? Jest wiele innych czynników, ale to są czynniki, które wychodzą poza piłkę nożną, a my jesteśmy tak w ogóle generalnie do tego przyzwyczajeni, że niektórzy mogą się wypowiadać na wszystkie tematy, natomiast zazwyczaj to jest tak, że na przykład prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej to się powinien tylko wypowiadać o polskiej piłce, prawda? I potem,
Ale prezes się wypowiedział wtedy o Rosji, więc...
nie, oczywiście, no ja uważam, że jest to rzecz, która na pewno jakiś cień na tym wszystkim jak powoduje. Nie jest to rzecz najlepsza, nie jest to jakieś, nie mamy psychicznego komfortu, jeżeli wiemy, że Mistrzostwa Świata będziemy grali w kraju, który może prowadzić wojnę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, no mówię, no, my jesteśmy tylko ja związkiem sportowym, jeżeli byśmy dostali odgórnie jakieś nakazy, przykazy, czy mamy gdzieś jechać, czy nie jechać, to się pewnie byśmy do tego musieli dostosować. Ale z tym, żeby było jasno, ja bardzo szanowałem i piłkarzy rosyjskich i jeżdżąc czasami na jakieś tournée po Rosji, muszę powiedzieć, że Rosjanie jako naród, Rosjanie to bardzo przyjemni, mili, gościnni, sympatyczni.
A teraz ten dyskomfort jest mniejszy, inny, w porównaniu do tego sprzed 2 lat. Jest...
Znaczy, <laughs> nie wiem, no, chciałbym uniknąć wypowiadania się na ten temat, bo co to zmieni?
No nic nie.
Nic nie zmieni. A czy ja jako prezes mam jakiś swój komfort czy dyskomfort psychiczny, to jest moja prywatna generalnie sprawa, czyli im mniej mówimy, tym lepiej.
Już pan trochę zwiedzał turniejową Rosję, znaczy szykującą się do turnieju.
Tak, wespół z selekcjonerem i z ludźmi, którzy, że tak powiem, tym wszystkim zarządzają.
Jaki to będzie turniej?
Na pewno logistycznie nie będzie to turniej łatwy dla nikogo. Wielkie przejazdy, długie dystanse. Trochę czasu się straci też na wszystkiego rodzaju formy przejazdów z treningu do hotelu, z hotelu do treningu i to nie tylko my, ale większość my. Natomiast pod względem, że tak powiem, przygotowania naszej ekipy będziemy w 100%, jesteśmy w 100% przygotowani. Naszej ekipie niczego nie zabraknie, także nie będą mogli na nic narzekać. Natomiast no, musimy się dopasować do pewnych standardów, które są W tamtym kraju, podobnie jak inne reprezentacje, i to nie może być żaden czynnik negatywny. Nie może być tak, że jesteśmy zmęczeni, bo musieliśmy po meczu 2,5 godziny wracać do bazy. Wiemy, co robimy, tego chcemy, tak chcemy postępować, czyli potem już nie ma co płakać.
No 2,5 godziny to chyba będzie tak minimum.
No nie, tam większych generalnie z Soczi, jak żeśmy analizowali, jeżeli będziemy w Soczi, to
Czyli to jeszcze nie jest przesądzone.
no 99% będziemy pewnie w Soczi, ale mówię, dopóki się czegoś nie podpisze, nie zrobimy, mamy od 1 grudnia chyba czas do 16 grudnia, żeby potwierdzić naszą siedzibę. Także dopiero wtedy będzie pewne. Natomiast cośmy analizowali, no to z Soczi, gdybyśmy byli w Soczi, to tylko w jednym przypadku jeden wyjazd może być chyba 2,50, a tak wszystko się mieści w 2 godzinach.
A czy panu te grupy w ogóle chodzą po głowie, czy tak?
Nie, w ogóle. Drużyny takie, które możemy powiedzieć przed meczem, że wychodzimy, wygrywamy, to nie ma. Czyli myślenie o tym, że jest grupa śmierci albo że jest grupa łatwa, no to jest tylko czysta, czysta teoria. Oczywiście lepiej czasami z losowania dostać drużyny, które człowiek wie i czuje, że gra z nim jak równy z równym, niż drużynę, gdzie już od początku wie, że musi się do nich ułożyć, że oni na pewno mieli więcej posiadania piłki, że są mocniejsi, że mają więcej gwiazd i tak dalej, i tak dalej. Ale jakbyśmy się tak zastanowili, to nam było ciężej ze Szwajcarią niż na przykład z Portugalią, bo ja uważam, żeśmy z Portugalią na boisku byli bardziej równorzędni, mieliśmy większą taką, można powiedzieć, optyczną, coś więcej z gry z Portugalią niż ze Szwajcarią, prawda?
Nie, no nawet...
Żeśmy zagrali kapitalny...
Bo pan jest z frakcji niedosytu po Euro, prawda?
Znaczy, ja z frakcji niedosytu, ja panu powiem, no jeżeli się tak odpada, jak myśmy odpadli, że żeśmy ani 5 minut nie musieli gonić wyniku, przegraliśmy rzutami karnymi, to pewnie niedosyt jest.
Bo Polska jest taką ulubioną narzeczoną, można powiedzieć, tych wszystkich, którzy jadą na losowanie z pierwszego koszyka, tak?
Wszyscy chcą z nami grać. Wszyscy chcą z nami grać i zastanawiamy, dlaczego jesteśmy w pierwszym koszyku, prawda? To jest fajne, tylko że tak w ostatnich 3 latach to jeszcze nikt nas nie pokonał, oprócz Niemców, Rosji, Danii, gdzie mieliśmy komfort psychiczny taki, że mogliśmy jechać i mogło się to zdarzyć, bo mieliśmy tyle punktów przewagi, że takie rzeczy mogą się w sporcie zdarzyć, to jakoś nikt nas nie potrafi ograć.
Mhm.
No, oczywiście można tam mówić o jakichś meczach towarzyskich, nietowarzyskich, natomiast no, muszę powiedzieć jedną rzecz. No, my na pewno to, że jesteśmy w pierwszym koszyku, jest dla nas bardziej korzystne niż to, gdybyśmy mieli być w trzecim czy czwartym. Natomiast jak to się mówi, jak się ma głowę na karku i się myśli, no to i się do tego jeszcze reprezentacja gra, no to się ma takie wyniki. Przecież nikt nikomu nie zabraniał robić inaczej. Niektóre kraje płaczą, ale mówię tak, nikt nie mówi o tym, że jest takie kartelowe porozumienie. I w ostatnich 2 latach te wszystkie najlepsze drużyny teoretycznie to miały między sobą porozumienie, że grały tylko między sobą mecze towarzyskie, prawda? Czyli jak ktoś chciał grać z jakąś wielką drużyną, to nie było możliwości, no bo mówię, Niemcy, Włosi, Hiszpanie, Brazylia, Anglia i tak dalej, Francja, oni grali pomiędzy sobą wszystkie mecze towarzyskie, jakby ktoś to sprawdził. To jest tak kartelowe porozumienia, wiadomo, kartel jest zawsze źle kojarzony. Czyli my, jeżeli moglibyśmy grać 3 dni przed ważnym pierwszym, 3 dni przed meczem, jakieś mecze towarzyskie, to doszliśmy do wniosku, że lepiej niech drużyna odpocznie, niech się drużyna przygotuje. Żeśmy z trenerem Nawałką sobie porozmawiali i Adam był absolutnie zgodny i przygotowaliśmy sobie plan, który powoduje, że jesteśmy tak wysoko w rankingu. To wcale nie znaczy, że było jasne, że my uważamy, że my jesteśmy szóstą czy siódmą nacją piłkarską na świecie. Ja uważam, jak ktoś by się spytał, panie prezesie, jak pan ocenia naszą piłkę? On powiedział, ja uważam, że polska piłka jest między 15 a 30 miejscem na świecie. W zależności od formy, od w ogóle jako cały ruch piłkarski. Jak ktoś by się mnie spytał, jak pan uważa, że polska piłka, jeżeli chodzi o zarządzanie, o wizerunek, o projekt, to powiedział, że jesteśmy w pierwszej czwórce, piątce na świecie. I tego się absolutnie nie wstydzę. Natomiast to, że jesteśmy na szóstym, siódmym miejscu jako reprezentacja, no to myśmy po prostu tak sobie taki projekt stworzyli ze sztabem szkoleniowym, z trenerem, tak gramy, że jesteśmy na tym miejscu, ale to nie jest jakieś odzwierciedlenie sytuacji, bo to się będzie bardzo często zmieniało.
Wspomniał pan sam te mecze towarzyskie ostatnie. One pana bardziej zaniepokoiły czy zbudowały?
Nie, no mecze towarzyskie trzeba grać. Mecze towarzyskie są przyjemnością, mecze towarzyskie są pewną formą, że tak powiem, obcowania z kibicami. Natomiast no, mecze towarzyskie, o trening przy widowni nie chcemy przegrywać.
Wiadomo, że to jest trening przy widowni, ale ćwiczyliśmy coś konkretnego.
Porażki nigdy nie są dobre. W meczach towarzyskich. I my nie chcemy przegrać. Zresztą myśmy żadnego meczu towarzyskiego, żeśmy przegrali 1-0 z Meksykiem. Tak się złożyło, no bo z wielu względów naprawdę żeśmy grali tam już taki, można powiedzieć, lekko okrojonym składem.
No ale tak jak się spojrzy na statystykę Adama Nawałki towarzyskiego i o punkty, to jest przepaść. Znaczy o punkty on wygrywa dużo częściej.
No to dobrze, to znaczy,
Nie, no to <laughs> ja też bym się nie zamieniał raczej.
no to ja też bym się nie zamieniał.
Ale chodzi mi o takie spojrzenie piłkarskie na to ustawienie z trójką. Pan wyczuł, że to posłuży drużynie w takim meczu z gigantem na turnieju?
Trudno mi powiedzieć. Wydaje mi się, że trener na pewno nie chciał jeszcze to sprawdzić w jakimś składzie optymalnym, natomiast no, nie chciał tu wchodzić w jakieś plany taktyczne. Jeżeli chodzi o trójkę z tyłu, to mi się wydaje, że my na pewno mamy gdzieś problem, jeżeli chodzi o obrońców, prawda? Bo my może mamy dwóch, trzech obrońców, a potem jest troszeczkę przepaści. Wydaje mi się, że przy trójce obrońców, tak mi się wydaje, przy trójce obrońców byłoby nam trudniej strzelić bramkę pewnie. Tym obrońcom w trójkę by się łatwiej to broniło, tego dostępu do pola karnego. Natomiast no, tu muszą jeszcze funkcjonować wszystkie inne mechanizmy wokół tej całej trójki, czyli dwóch szeroko i tak dalej, i tak dalej. A to już jest sprawa trenera. No po to płacimy trenerowi, mamy dobrego trenera, żeby o tym myślał ze swoim sztabem. Natomiast ja uważam, że to jest ciekawy eksperyment.
Trener duński powiedział, że Polacy są bardzo przewidywalni. Oczywiście trochę nas tym uraził, ale przyjmujemy to.
Zauważyliśmy.
Może będzie kiedyś szansa się jeszcze raz spotkać i udowodnić, jak bardzo się mylił.
A pan tak jak trener...
Natomiast jest fakt, że jeżeli ciągle będziemy grali to samo, tak jak my studiujemy przeciwników, tak samo przeciwnicy studiują nas, czyli musimy mieć jakieś warianty, alternatywy. Nie możemy myśleć, ja mówię, nigdy nie możemy myśleć, że na mistrzostwach coś zrobimy, mamy Roberta Lewandowskiego. Będzie sam Robert Lewandowski, to my nic nie zrobimy, no bo my jakbyśmy byli w 74 roku i Lato był królem strzelców, ale jakby nie było Laty, to wiecie, kto był wicekrólem strzelców? Andrzej Szarmach. Andrzej Szarmach, czyli jak ja byłem w 82 roku i byłem trzeci jako na liście tych strzelców, ale nagle się okazało, że innych 8 zawodników czy 7 zawodników też strzelało po jednej bramce, czyli bramkę przeciwnika trzeba atakować w różne sposoby, jeden zawodnik nic nie załatwi. 3, 4, 5 bramek jednego zawodnika nic nie załatwią, muszą być też inni.
Dania się pojawiała, pan by się nie obraził chyba, tak czuję, jakby Dania trafiła z nami do grupy.
Ja inaczej powiem, ja jadąc do Danii byłem przekonany, że przegramy. Ja tam wszystkim tak mówiłem, kurczę, przegramy ten mecz, dlaczego? Bo widzę, że jesteśmy trochę nasyceni, już wszyscy nam wmówili tej drużynie, że tylko wystarczy kilka punktów zdobyć, że to, że tamto, tamci będą na zupełnie innym, na innych falach nadawali, to jest drużyna silna, mocna, zdrowa. Zobaczycie, że ryzykujemy ten mecz przegrać. Gdybyśmy mieli przegrać, to lepiej przegrać 4-0 czy 4-1 czy 5-1 niż tam po 1-0. Natomiast jestem przekonany, że jakbyśmy ich złapali w jakimś innym meczu i nam tak samo jest potrzebne zwycięstwo jak im, to ja uważam, żeby nas nie pokonali. Uważam, że jesteśmy lepszą drużyną od Danii.
Trochę pana nosi ostatnio, tak jak chodzi o pomysły na tą piłkę krajową. Zastanawiam się,
To znaczy?
no, z walkowerami za racę.
Nie, ale ja panu powiem jedno. Dzisiaj jest taka możliwość komunikacji, że nie dajmy fałszywych informacji. Ja tego nie powiedziałem. Ja powiedziałem, że jestem tak, że racje mi się podobają i racje mogą być jako pewien etap, musimy przejść.
I jak jest zadymione, tak? Jak przerwanie meczu.
Natomiast demonstracja siły kibiców, że to my tu rządzimy, my robimy jak nam się podoba, to mi się nie podoba. Ja uważam, że można rację zapalić, nim piłkarze wyjdą na boisko, można zapalić w 45 minucie, można zapalić w 90, można zapalić rację nawet podczas meczu, bo się jest inteligentnym i się wie, jaka jest sytuacja pogodowa. Natomiast odpalić 100 tysięcy dymnych jakichś historii, gdzie widać, że jest duża wilgotność, że pada i wiadomo, że to się nie... Ten powoduje przerwy. Natomiast my od razu idziemy w drugą stronę, bo nie chce walkowerów. Nie, ale my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby mecze były przerywane. No, jakiś musimy wyciągnąć wniosek z tego. Trzeba się nad tym zastanowić.
Mhm.
Dam panu przykładowo. Co by to był, to mecz UEFA-owski albo mecz w Champions League?
No, znaczy to już nawet chyba panu odpowiadali, co by było jakby wprowadzić to i kibice się skrzyknęli na kadrze, tak? Zadymili stadion i wtedy Czy Polska chciałaby walkoweru od UEFA i FIFA?
Czyli pan sam mówi jedno, że był taki pomysł, żeby pokazać, że my jesteśmy, nie podlegamy żadnym regułom.
No tak, no ale to jest oczywiste, że tak oni tak podchodzą.
Ale proszę pana, ja też się na to nie piszę. Ja też mam dzieciaki, mam wnuki i wiem doskonale, że czasami jak się ktoś rośnie, może różnie myśleć, natomiast powiedzmy sobie jedno, no nie będzie bandyterka chciała całą polską piłką zarządzać, albo inaczej, nie może bandyterka. To nie jest tak, że ci kibice nie przyjeżdżają na reprezentację, przyjeżdżają. Ja ich widzę, ja ich poznaję. Bo czasami przyjadą, tylko przyjeżdżają z żoną, przyjedzie z narzeczoną, przyjedzie z córką, czasami ich gdzieś tam ponosi, przede wszystkim poza granicami kraju i tak dalej.
W Armenii trochę ich poniosło na przykład.
I my nie mówimy, że mają przyjść na mecz i grać na fortepianie czy ministrantów udawać. No nie o to chodzi. No my wiemy doskonale, gdzie jest jakaś bariera. Mi
Jest lekko <laughs> przereklamowany.
atmosfera na Narodowym, ktoś mówi, że Janusze robią złą atmosferę. A mi się atmosfera na Narodowym podoba. Oczywiście, może jakby jeszcze więcej troszeczkę dopingowali, ale ja bym chciał, żeby albo tak, ja bym chciał, żeby dopingowali drużynę.
Albo hymnu mniej.
Bo tak, doping, który nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje na boisku, to dla mnie jest doping. To jest nic, no to jest inne przedstawienie, to jest zupełnie inna zabawa. Natomiast ja bym chciał, żeby kibice reagowali i na to, co zdarza się na boisku. Ja jestem sam w polskim hymnie narodowym zakochany, kocham Polskę, kocham polski hymn.
I dlatego trzeba go dawkować z umiarem.
Jak śpiewamy nasz hymn przed meczem, często człowiekowi gdzieś tam łzy w oczach staną, ale mówię, no 70, 80, gramy, nic się nie dzieje i nagle śpiewamy cztery zwrotki hymnu, żeby pokazać, że umiemy śpiewać cztery zwrotki hymnu. No jakie to ma związek z tym, co się dzieje? To są jakieś demonstracje czegoś tam.
Tak trochę pana teraz obsadzili w roli takiego przywódcy Januszy właśnie, tak jak kiedyś był Równiacha z racą, co tam pomógł nam na finale Pucharu Polski, to teraz...
Nie szkodzi, ja muszę panu powiedzieć, no, nie. Ja panu powiem jedno, absolutnie się z panem nie zgodzę. Ja z wszystkimi kibicami żyję normalnie, mi na tym nie przemawia. Ja żadnym kibicom nikomu nic nie zrobiłem, natomiast jest taka sprawa, że Boniek nie musi nikomu mówić tylko rzeczy, które są sympatyczne. Czy pan mówi, czy ja lubię Januszy? Nie, ja muszę panu powiedzieć, że ja lubię też znakomicie tych, którzy przychodzą na mecze, kibicują i niech sobie kibicują, niech sobie robią, co im się podoba, tylko mówię, niech zrozumieją, że to nie oni są najważniejsi. Wiadomo, że będzie to inaczej potem puszczone, inaczej powiedziane, że Boniek jest za Januszami, nie o to chodzi, ale ja panu powiem,
Nie będę pompował.
czy Janusz jest obciążeniem dla klubu, czy jest zyskiem dla klubu?
Nie, moim zdaniem Janusz to jest skarb. Janusz to jest skarb. No. Nie, no to jest skarb.
Dla klubu i dla reprezentacji. Skarb. Oczywiście, bo Janusz przyjdzie, skonsumuje, zje, kupi, obejrzy, pójdzie do domu, zadowolony, idzie do pracy.
Jakby Janusz przeszedł z reprezentacji do ligi, to nie byłoby lepszego transferu.
Natomiast pewnie by nie było, ale ja mówię tak, ale liga to jest co innego. Liga to jest codzienność, kluby, identyfikacja środowiska z drużyną. I ja rozumiem, że muszą być ultrasy, że muszą być kibice, tylko ja rozumiem, że mogą swoje, że tak powiem, pewne drobne problemy mieć. Natomiast nie może być tak, że cała polska piłka musi być uzależniona, bo w każdym klubie jest po 200-300 kibiców i oni chcą rządzić wszystkim i wszystkimi. No, ja panu powiem szczerze, mi się to osobiście nie do końca podoba, aczkolwiek no, w pewnych kwestiach ich rozumiem.
Jak się panu ten Te kilka miesięcy z VAR-em podoba?
Ja uważam, że VAR jest prawie perfekcyjny. Natomiast problem jest taki, że ludzie nie rozumieją VAR-u. Kibice mogą głupoty mówić, bo kibic myśli sercem, ma rację, może mówić. A natomiast głupoty mówią ludzie, którzy z piłki żyją, którzy zarabiają, którzy są w piłce, którzy są komentatorami, którzy są dziennikarzami i mówią rzeczy, które są absolutnie...
No to jaką największą głupotę mówią?
No, głupotą największą przykładowo, żeby dobrze zrozumieć, jest mecz Korona Legia i pada trzecia bramka. I wiecie, był spalony, nie był spalony, dlaczego VAR w to nie wchodził? Bo VAR nie rozwiązuje kontrowersje. VAR interweniuje, kiedy sprawa jest czysta. Bo jeżeli tam sędzia nawet, i tak, i tak sędzia Złotek i tak, i tak dostał sygnał od człowieka na VAR-u, który zatrzymał klatkę i mówi, słuchaj, dla mnie sytuacja jest całkowicie...
No bo bramka to odwinęli.
Odwinęli sobie, VAR mu podpowiedział, słuchaj, my nie mamy pewności, czy był spalony, tak samo jak nie mamy pewności, czy spalonego nie było, czyli jest twoja decyzja boiskowa. Bo tam nie było, bo akurat na VAR-ze zatrzymany teraz tak, Live Park, który robi transmisję, jest oficjalnym robi transmisję, zatrzymują i na Live Park wydaje się, że spalonego nie ma. W Kanale Plus jakiś chłopiec sobie robi linię, spalony niby jest, nie wiadomo, czy to jest kibic, czy nie kibic, ale nie o to chodzi. Natomiast VAR, ludzie nie wiedzą, kiedy VAR może być, kiedy VAR-u nie może być.
Tylko odkrywamy po wprowadzeniu powtórek, że czasem sędzia patrzy i też nie ma problem z oceną, nawet jak to jest na ekranie.
Ale nie, nie, nie. Ale proszę mi takie przykłady dać. Proszę mi dać takie przykłady, bo mówię tak, my fajno mówimy, natomiast proszę mi dać przykłady, gdzie sędzia patrzył i wszystkim się że był karny, a sędzia powiedział, że karnego nie było.
To ja mam taki przykład z Niemiec, tak?
No, ale nie mów, ale nie, ale mówmy, ale nie wiem, co my mamy gdzieś jedno studio.
Gdzie jest, no też mają VAR, tak?
Mówmy o naszym systemie. U nas był jeden wyraźny błąd w meczu Śląsk-Wrocław-Cracovia, gdzie sędzia sprawdzał, po prostu dla niego faul był tak oczywisty, że nie sprawdzał, czy on w ogóle był ten faul i niestety faulu nie było, ale zachowanie zawodników, zawodnik, który był sfaulowany, który faulował, w ogóle za głowę się łapał, czy coś takiego było. Natomiast no, nie jest łatwo, no, jest protokół. Ludzie mylą ludzie, ale to jest inne, ale to nie ja go mogę skorygować.
Czy protokół nie powinien być trochę skorygowany, żeby było łatwiej? No właśnie, o to pytam. Mhm.
Ja nie mogę skorygować.
No, może pan opiniować, no.
Przecież ja mówię, a ja na przykład jak ja bym skorygował, to bym powiedział tak, jest VAR, wszystko robimy i robimy tak. Odwijamy każdą bramkę i na przykład sędzia i każdy trener może mieć dwa challenge. Powie tak, ja bym chciał to obejrzeć, prawda, jakąś akcję. Jak tak zdecydują, to ale my nie możemy robić, jak nam się podoba.
Czyli cirkus robimy.
Robimy cyrkus, jak to było, cyrkus i tam coś było, skandaloza i cyrkus.
Skandaloza.
A nie o to chodzi. No są rzeczy, które są absolutnie ustalone. To my nie ustalamy. Myśmy zrobili największy krok do przodu. Śmialiśmy się, chceliśmy, ktoś niekompetentny, który w ogóle nie wie, jak funkcjonuje VAR, mówi, PZPN i sędziowie nie są w Polsce przygotowani jeszcze do VAR-u. Dlaczego nie są przygotowani do VAR-u? Bo co? My jesteśmy przygotowani w 100%. Myśmy zaczęli od 2 meczów, dzisiaj robimy 7 meczów, niedługo będziemy robili wszystkie 8, bo kupujemy, za chwilę będziemy mieli trzeci wóz warowski. Natomiast VAR będzie zawsze polemiką. Dlaczego? Bo piłka jest grą dynamiczną. No w piłce ocenić sytuację, dynamikę, w 1/10 sekundzie ktoś obliczy, że jak zawodnicy idą w dwóch różnych kierunkach, to to jest 1,5 metra różnicy w momencie jednej klatki na sekundę, czyli w zależnym...
A sędzia często na słuch to robi, tak? Bo moment kopnięcia piłki.
Brawo, sędzia robi, czyli nie jest to takie wszystko, nie jest takie wszystko proste, ale piłka dlatego się podoba, bo jest polemika. Oczywiście my byśmy nie chcieli polemiki, poza tym jeszcze jest druga sprawa, aspekt ludzki. Ja mówię tak, sędzia idzie na mecz. Czasy się zmieniły, dzisiaj nie ma korupcji, dzisiaj sędzia, to nie jest tak, to czasy, gdzie tam kiedyś Polska była krajem komunistycznym i korupcja była prawie na każdym kroku, się skończyła. I naprawdę myślimy, że idzie sędzia, bo co, i sędzia, i ktoś dostanie, ty, weź ich przekręć albo weź ich nie przekręć. No to ja w ogóle, myślenie takie powoduje, że tu jest największy problem, że my w ten sposób jeszcze cały czas, prezes klubu jakiegoś po meczu mówi, oszukano nas. No, jak oszukano nas? Jeżeli my, jak w Polskim Związku, mielibyśmy minimum podstawy do myślenia, że ktoś to zrobił coś specjalnego, specjalnie, to byśmy zrobili no, aferę na 100 fajerek. Natomiast polemika może być i polemika może być fajna, natomiast no, trzeba powiedzieć jedną rzecz, że ja rozumiem kibiców. Ja kibiców rozumiem. Kibic po meczu jest wkurzony, nam walnie na Twitterze, na Facebooku i ma prawo. Natomiast nie rozumiem ludzi, którzy o polskiej piłce stanowią. No.